Gdzie to jest?
No jak Ctrl M naciśniesz, to będziesz widział. Dobra, ja już otwieram spadochron, bo ta baza jest na górze.
Open parachute. Nie, czy ja lecę na...
Grubokrojony, który to jesteś ty?
Nie wiem, to ja lecę.
Grubokrojony, halo, słyszysz mnie? Halo! Krzyczę do ciebie w grze.
Mala Muksel, dobra, lecę tam, czekaj, lecę Mala Muksel. Gdzie to jest? W którą to stronę jest?
Malamuksel.
Nie widzę. Nie zaznaczyło mi.
U Sou Shibo dom wygląda jak w programie Big Brother. Czemu? No bo to nie zaznacza, bo to jest hardcore.
Nie zaznaczyło mi max. A w którą stronę ja mam wiedzieć, że tam lecę?
Ctrl M naciśnij, żeby ci się minimapach GPS otworzył i będziesz wiedział mniej więcej.
No mam. No i widzę tylko, że las mam przed sobą.
No. No bo to musisz na północny ten. No, a, grubokrojony. Co ja ci powiem teraz?
Czekaj.
Teraz to już ci nic nie powiem.
Na północ, dobrze. No to dobra, lecę na północ.
Północny zachód trochę tak.
Północny zachód. No to lecę północny zachód. To ty tam lecisz? Tak wysoko?
No, tu dużo osób leci. No ja nie jestem wysoko, ja zaraz będę lądował.
W bazie takiej tej małej.
No ta, do małej bazy lecę.
Tak?
Aha.
No to dobra, to ja tam biegnę, tylko że tam jakiś typ jeszcze leci za tobą.
Kurde, tu pełno typów leci.
Widzisz, znaleźć.
Tyle ci powiem, grubokrojony.
No to ja lecę za tobą. Ty wylądowałeś?
Właśnie w tym momencie ląduję, tu z jakiś samochód podjeżdża.
No to dobrze, dobrze, to ja jestem za tobą. Ale za tobą jest jeszcze jeden typ, ale ja jeszcze lecę.
Grubokrojony, ja zaraz wbiegnę do tej bazy i zacznę broń tutaj lutować.
No to mnie nie zabijaj. Ale lecę jeszcze. Jak się lądowało?
Mam Lee Enfielda, nie wiem w ogóle co za akcja to jest, że ja mam Lee Enfielda.
Czekaj, bo ja wbiegam do tej bazy, nie zabijaj mnie.
I jestem w tym największym budynku w bazie, więc jak coś, to do niego nie wchodź. Albo do niego wejść, tylko mów mi kiedy.
No to dobra.
Dobra, na dach wchodzę.
To ja uważam, bo ja wbiegnę tam, biegnę do ciebie.
Na dach biegasz?
Wbiegam na dach, po schodkach.
Dobra. No, bierz tu broń. Na dole, nie, czekaj, dropnę ci karabin.
Gdzie?
Dropnę ci karabin.
No to drapnij.
Nie drap, tylko drop. Masz, leży.
Nie, to jest MK, dobra. O kurde.
Kurde, koleś! Fuck!
O kurde, mnie też posypał, ładowałem.
Ale... No kurde, jasne, że cię posypał, bo mnie też posypał. Fuck, zauważyłem go, jak wchodził dopiero i się zacząłem ten, gdybym... A, w dupę z taki grubokrojony. Załatwił nas, a też żeśmy czekali na to. Na masakra.